Siema.
Siemanko.
Co masz dzisiaj ciekawego?
A dzisiaj mam taką Acurę, dość niespotykane auto na polskich drogach.
No dzisiaj naprawdę ciekawie, co?
MDX. Tak, 12 rok. Zamontowaliśmy tutaj instalację KME NEVO w kwocie 5100.
No.
I co, może pokażę poszczególne komponenty pod maską, jak to wygląda.
To co widoczne tylko.
Tak, to co widoczne. A więc tak, na pierwszym planie mamy sterownik od instalacji i złącze diagnostyczne.
Mhm.
No a reszta niestety jest schowana. Wtryskiwacze są pod kolektorem. Tu z przodu, jak dobrze zajrzysz, zobaczysz jakieś tam filterki i reduktor jest na dole.
No co ty?
Także nic zbytnio nie rzuca się w oczy i też nie przeszkadza, wiadomo, w serwisowaniu tego auta. Przejdziemy sobie może do środka, zobaczymy przełącznik. A więc tak, przełącznik na życzenie klienta mamy zainstalowany tutaj, dobrze widoczny podczas jazdy. Tak, to autko będzie oszczędzało teraz na każde 100 km przejechanych, na każde 100 tysięcy przejechane około 51 tysięcy złotych i zwrot takiej instalacji nastąpi po przejechaniu około 10 tysięcy kilometrów.
100 tysięcy. Czyli co, na 1000 kilometrów oszczędności ponad 500 zł, co?
Ponad 500 zł oszczędności, także bardzo fajny wynik. Co, przejdziemy sobie teraz do tyłu.
Bardzo fajne. A jakie spalanie? Byś coś kojarzysz może?
Spalanie benzyny w granicach tam 16 litrów, gazu wiadomo, że będzie palił więcej, około 18.
Mhm. To co, lecimy dalej.
Tak, pokażemy sobie teraz wlew i zbiornik. A więc tak, wlewik mamy zainstalowany pod klapką wlewu benzyny z dokręcaną końcóweczką. Zbiorniczek mamy od spodu podwieszany o pojemności 49 litrów. Wystarczy on na przejechanie tam około 250 km, w zależności jak klient będzie jeździł tym autem. Dla przypomnienia mogę wspomnieć, że instalacja w takim aucie kosztuje na dzień dzisiejszy 5100, a od siebie chciałbym wszystkich zaprosić na serwis. Wiadomo, zbliża się weekend majowy, trzeba zadbać o swoje autko, żeby jeździć tanio, mieć tani wyjazd, a liczba miejsc u nas staje się ograniczona, także śpieszcie się.